W ostatnich godzinach w internecie pojawiły się kolejne nowe zwiastuny nadchodzącego OG rozdziału drugiego, jak i wielkiego wydarzenia, które odbędzie się dzisiaj. Pojawiło się sporo nowych wycieków w temacie dzisiejszego eventu i zrobimy sobie jego małe podsumowanie. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kod Miigao i witam was na odcinku z wielkiego eventu. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego wczorajszego konkursu, a jeżeli dzisiaj chcecie wygrać karnet bojowy OG rozdziału drugiego, to zostawcie pod tym filmem łapeczkę do góry, suba z dzwonem i kod Kicia tak jak te kozaki i nie zapomnijcie o komentarzu z nickiem. No i tak, moi kochani, jak chyba każdy z was bardzo i to bardzo dobrze wie, już dokładnie dzisiaj o godzinie 23:30 w grze rozpocznie się ostateczne wydarzenie, po którym zaraz następnego dnia rano zostaniemy przeniesieni do starego OG rozdziału drugiego. My gracze w ostatnich tygodniach otrzymywaliśmy ogrom informacji we wszystkich tych tematach, dzięki czemu wiemy praktycznie wszystko na ich temat, a ja tak jak wam obiecałem na wczorajszym filmie, zrobię wam dzisiaj całe podsumowanie na event i pokażę wszystkie nowe zwiastuny. Zanim do nich przejdziemy, mam dla was jeszcze jedną ważną informację, a mianowicie z tego eventu na kanale odbędzie się live dzisiaj o 20, a jego premiera jest już na kanale i link macie w opisie i tam zostawcie łapeczkę i przypomnienie, bo będą tam do wygrania kolejne karnety. Teraz przejdźmy sobie już do tematu eventu i sam event będzie miał miejsce na wyspie i odbędzie się on na specjalnym trybie, który już teraz znajduje się w grze i znajdziecie go w zakładce Dzieła Epic i co ważne, pamiętajcie, że tryb ten zostanie aktywowany dopiero 30 minut przed eventem, czyli około 23. W samym trybie możecie grać w 4 osoby i już teraz mogę powiedzieć, że na tym live wieczorem wybiorę dwójkę z was i zobaczycie event razem ze mną i pamiętajcie widzowie, aby wejść do gry chwilkę wcześniej, bo z doświadczenia wiem, że będą tam duże kolejki. Jeżeli miałbym podać wam taką dokładną godzinę, w której najlepiej wejść do gry, to wejdźcie sobie do niej przynajmniej godzinkę wcześniej, ponieważ później możecie już po prostu nie zdążyć na event, a lepiej je zobaczyć, bo później już po prostu nie zagracie. Po wejściu do tego trybu automatycznie po rozpoczęciu rozgrywki zostaniecie przeniesieni na lokację Sklecone Slajdy, ponieważ to tam odbędzie się całe te wydarzenie i wiemy to, ponieważ jest tam odliczanie, graffiti na ekranie z OG rozdziału drugiego i maszyna szczeliny. Co ciekawe, jakoś 12 godzin temu, czyli wczoraj około 23, na lokacji tej zaszła ostatnia zmiana, która miała pojawić się przed startem eventu i pojawiła się tam maszyna grająca, tą, którą macie na ekranie i polecam sobie tam podejść i ją po prostu sprawdzić. Skoro znacie już takie podstawowe informacje w jego temacie, to przejdźmy sobie teraz do rzeczy, które wydarzą się zaraz po jego starcie, ponieważ nie każdy z was jeszcze wie, ale event, który trafi do Fortnite'a, będzie swojego rodzaju koncertem. Informacje o tym pojawiły się w internecie już jakiś czas temu, ponieważ Fortnite dał nam znać, że słowo remix ma w sobie melodyjny akcent, a na samym wydarzeniu mają zostać wykorzystane pliki z koncertów w trybie Party Royale i trybu muzycznego. Tak więc można się spodziewać, że będzie to jakiś koncert pożegnalny, na którym będziemy żegnać się z obecną wyspą i sam koncert będzie prawdopodobnie koncertem Marshmello, tym bardziej, że dostał on nowego skina i jest o nim ostatnio sporo informacji. Co ważne w tym wszystkim, pamiętajcie, że event ten poza tym, że będzie koncertem, będzie miał w sobie jakieś pojedyncze akcenty fabularne i z wycieków od tej osoby tutaj możemy dowiedzieć się, że sporo lokacji w okolicy zostanie jakoś zniszczonych. Teraz w tle możecie zobaczyć filmik, który przedstawia nam wszystkie lokacje, z którymi ma coś się wydarzyć na tym evencie i nie wiemy obecnie, czy lokacje te zostaną zniszczone, czy może uszkodzone, ale na pewno coś się z nimi ma tam dzisiaj wydarzyć. Przy okazji pamiętajcie, że na evencie tym będzie ważny również motylek, ten, który pojawił się na dosłownie każdym, ale to każdym ostatnim zwiastunie eventu i nie wiemy jeszcze, po co on dokładnie będzie, ale na pewno będzie on związany z OG rozdziałem drugim. Żeby to było mało, dzięki informacji od tej osoby tutaj możemy dowiedzieć się, że na evencie tym weźmie również udział ręka Tytana, ta, która jest obok tej lokacji tutaj i co ciekawe, możliwe nawet, że coś wydarzy się z tą wielką skrzynką Pandory. Kilka dni temu w internecie pojawiło się zdjęcie, które jest zwiastunem eventu według leakerów i samo zdjęcie macie przedstawione teraz na ekranie i jest to jakieś graffiti, ale może świadczyć ono o tym, że skrzynka ta będzie brała tam udział. Z takich jeszcze dodatkowych rzeczy, które mogę wam tutaj pokazać, to teraz w tle macie widoczny czwarty etap eventu, w którym na niebie ma pojawić się coś takiego i wygląda to jak jakieś światło na koncercie, a sam event ma mieć dokładnie 6 etapów. Co ciekawe, event, który trafi do gry dzisiaj, według leakerów zawiera tylko 22 MB plików, czyli prawie tyle samo co wszystkie ostatnie wydarzenia w grze, ale podobno event ma być robiony przez UEFN, przez co jego pliki są po prostu bardzo pomniejszone. Jednakże to nie koniec informacji w jego temacie, ponieważ poza tym, że przedstawiłem wam tutaj wszystkie szczegóły w jego temacie i to, co wydarzy się zaraz po jego starcie, wiemy nawet, co wydarzy się w grze, gdy event ten się zakończy i gra ma po prostu nie działać. Z informacji, które wyciekły już bardzo dawno temu, zaraz po jego zakończeniu na ekranie ma pojawić się czarna dziura lub coś innego i w trakcie, gdy czarna dziura będzie na ekranie, nikt z was nie będzie już w stanie zagrać w rozdział 5. Tak więc jeżeli chcecie zagrać sobie jeszcze na tej obecnej wyspie, to dzisiejszy dzień jest tak naprawdę ostatnim momentem na to, aby sobie tutaj zagrać i pamiętajcie, że nie zostało to jeszcze oficjalnie potwierdzone, że gra po evencie przestanie działać, ale przez wszystkie wycieki jest na to bardzo duża szansa. To, co przedstawiłem wam tutaj, to wszystkie znane nam do tej pory informacje, które pojawiły się w jego temacie i pamiętajcie, że dzisiaj do końca dnia cały czas będą pojawiały się jego spoilery, a w tym filmie nie podałem wam żadnych teorii, ponieważ wy sami dzisiaj zobaczycie, co tam się po prostu wydarzy. Teraz poruszymy sobie temat wszystkich nowych zwiastunów, jakie pojawiły się na Twitterze i pierwszy z nich został opublikowany przez oficjalne konto Fortnite'a na ich profilu, gdzie napisali nam, że tryb solo w reaktywacji trafi do gry w OG Rozdziale. Z wycieków dowiedzieliśmy się, że będzie działało to tak, że każdy na start ma jedno dodatkowe odrodzenie i za każdy kolejny frag będzie pojawiało się następne życie, maksymalna liczba odrodzeń to 3, a cała reszta będzie taka sama jak do tej pory. Następny zwiastun był zapowiedzią lokacji, jaka pojawi się na wyspie kolejnego OG rozdziału i możemy się tam dowiedzieć, że na wyspie tej zobaczymy Zalew Zastoju, czyli miejscówkę na podobiznę wykrzywionych wież i ona w całości powróci na tamtą wyspę. Przy okazji dodam, że teraz w tle macie listę potwierdzonych lokacji, jakie trafią na wyspę i tak jak już mówiłem wam do tej pory, wyspa raczej w całości będzie taka sama jak była kiedyś, ale jak już to będą pojedyncze małe zmiany na niektórych lokalizacjach. Dodatkowo pojawił się jeszcze jeden zwiastun wczoraj wieczorem i był to zwiastun kolejnego pokoju od postaci karnetu bojowego i tym razem trafiło na dziewczynę futrzaka i sam zwiastun macie widoczny teraz na moim ekranie. Jeżeli poza tymi zwiastunami tutaj późnym wieczorem albo rano pojawił się jeszcze jakiś zwiastun, to będzie on przedstawiony teraz na moim ekranie, a jeżeli nic się nie pojawiło, to spodziewajcie się, że dzisiaj wieczorem będzie najwięcej zwiastunów. Na obecny moment są to wszystkie nowe i najważniejsze informacje w temacie tego dzisiejszego wielkiego wydarzenia i tak jak już mówiłem wam na samym początku dzisiejszego filmu, z eventu tego będzie live na kanale, który potrwa do OG rozdziału drugiego, a link do live'a znajdziecie w opisie i pamiętajcie, żeby tam wejść, bo będę wam tam rozdawał karnety bojowe. A jeżeli ktokolwiek z was chce na kanale kolejne odcinki na temat nadchodzącego dzisiejszego eventu i OG rozdziału drugiego, to zostawcie pod tym filmem standardowo łapeczkę do góry i komentarz rozdział drugi, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się taki oto odcinek, to dodatkowo każda osoba z takim komentarzem jak zawsze dostanie ode mnie serduszko. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!